Spójrzmy teraz na zadanie pierwsze. Tutaj poszukujemy miar kątów alfa oraz beta. Jak to możemy obliczyć? No, zobaczcie najpierw na taki trójkąt. Ja sobie ten trójkąt zaznaczę, ten, który mamy tutaj, i ten trójkąt będzie zawierał kąt alfa. A przypominam, że suma miar kątów wewnętrznych w każdym trójkącie to będzie 180 stopni. Ten kąt w trójkącie to będzie suma tych dwóch kątów. 40 plus 20 to 60 stopni. Ten kąt ma 98, czyli nie znamy tylko jednego kąta w tym trójkącie, a więc spokojnie możemy go sobie wyznaczyć. No bo zapiszemy, że 98 stopni plus 60 stopni plus właśnie ten kąt alfa to łącznie ma nam dać 180 stopni, czyli 98 plus 60 to będzie 158 stopni, plus alfa równa się 180, zatem alfa to 180 odjąć 158 stopni, czyli alfa to będą 22 stopnie. No i mamy już miarę tego kąta wyznaczoną, to możemy sobie tutaj zapisać. No to jeszcze nam pozostała do wyznaczenia miara kąta beta. No to narysujmy teraz, czy zaznaczmy ten trójkąt, z którego, zobaczcie, będziemy korzystali. Teraz patrzymy na ten trójkąt. No i co w tym trójkącie znamy? Wiemy, że ten kąt w tym trójkącie ma miarę 20 stopni. Ten kąt to będzie kąt prosty, czyli mamy 90 stopni. Wiemy, że alfa, czyli ten fragment, to będzie 22 stopnie, czyli spokojnie już wyznaczymy sobie betę, ponieważ łącznie musimy mieć 180 stopni, czyli tak 20 stopni plus 90 stopni, trzeci kąt ma miarę 22 plus beta, 22 stopnie oczywiście plus beta i to musi być równe 180 stopni. Czyli mamy 42 plus 90, czyli 132 stopnie plus beta równa się 180 stopni, zatem beta to 180 odjąć 132, czyli beta to 48 stopni. Możemy zapisać odpowiedź alfa 22 stopnie, beta 48. Spójrzmy teraz na podpunkt B. Tutaj na początek szukamy miary kąta alfa. To zauważcie, że ten kąt oraz ten kąt to będą kąty wierzchołkowe, czyli będą miały dokładnie takie same miary. Natomiast miarę tego kąta spokojnie możemy wyznaczyć, ponieważ zobaczcie, tutaj mamy trójkąt, a suma miar kątów wewnętrznych w każdym trójkącie wynosi 180 stopni, czyli nazwijmy sobie na przykład ten kąt jako gamma. Możemy zatem zapisać, że 33 stopnie plus 80 stopni plus miara tego kąta to łącznie musi być 180 stopni.
Dodajemy, czyli tutaj mamy 120 stopni plus gamma równa się 180. Zatem gamma to jest 180 odjąć 120, czyli 60 stopni. Czyli jeżeli wiemy, że tutaj mamy 60 stopni, to oznacza, że kąt alfa również ma miarę 60 stopni. A dzięki temu tutaj mamy trójkąt, w którym znamy dwa kąty, czyli spokojnie wyznaczymy kąt beta, czyli kąt trzeci w tym trójkącie, ponieważ te trzy kąty muszą nam dać łącznie 180 stopni, czyli 60 stopni plus 90 stopni plus beta równa się 180. Zatem 150 plus beta równa się 180 stopni, czyli beta to 180 odjąć 150, czyli mamy kąt o mierze 30 stopni.